Witaj, nazywam się Małgorzata Leszczyńska. Dzisiaj chcę Cię przeprowadzić do przestrzeni Twojej mentalnej relaksacji, przestrzeni Twojej mocy, przestrzeni, w którym poczujesz swoje zdrowie, przestrzeni, w której nauczysz swoje komórki Twojego ciała być zdrowymi. Przez koherencję serca z umysłem podniesiesz poziom swojej energii. Dzisiejsze doświadczenie wpłynie na Twoją jasność myślenia, na kreatywność. W przestrzeni Twojej mocy poczujesz energię przepływającą przez Ciebie. A to wszystko w falach mózgowych teta. W naszym mózgu nieustannie pojawiają się fale, które określają nasz stan psychiczny. Występują w różnych rodzajach i charakteryzuje je różna amplituda w zależności od aktualnego stanu umysłu czy czynności, jaką w danym momencie wykonujemy. Fale teta charakterystyczne są dla stanu głębokiej medytacji, koncentracji, hipnozy. Przy tych częstotliwościach jesteśmy świadomi swojego otoczenia, ale ciało jest w stanie bardzo głębokiego rozluźnienia. Świadomie obserwujemy otoczenie, ale kiedy doświadczamy fal teta, mogą powstawać kreatywne myśli, wyobrażenia, inspiracje, uruchamia się intuicja. W tych falach również wpływamy na swoje ciało przez pracę z podświadomością. Zatem jeśli masz gotowość na podróż w głąb Twojego wewnętrznego świata, zapraszam Cię do tego niesamowitego i wyjątkowego doświadczenia. I jeśli jesteś otwarta, otwarty, przygotuj miejsce wygodne, bezpieczne miejsce, w którym usiądziesz z opartą głową bądź położysz się w ciszy, spokoju, pamiętając, że słuchając tego typu nagrań, medytacji, transów, gdzie jest sugestia, aby zamknąć oczy, żeby słuchać tych nagrań w bezpiecznym miejscu, nigdy za kierownicą.
Zaczynajmy. Połóż się lub usiądź wygodnie. Zamknij oczy. Zrób głęboki wdech. Wstrzymaj powietrze. Zrób wydech i przenieś uwagę na swoje powieki. Pozwól im, aby rozluźniały się zupełnie i całkowicie, aby każdy mikromięsień puścił napięcie i pozwól, aby Twoje powieki stawały się przyjemnie ciężkie. I kiedy stają się przyjemnie ciężkie, po prostu je wyłącz, tak żeby przestały działać. I kiedy to zrobisz, poczujesz przyjemne rozluźnienie w swoich powiekach. I ten rodzaj rozluźnienia uzyskany w Twoich powiekach przenieś na czubek głowy i rozprowadź po całym swoim ciele. Tak samo, jak zostały rozluźnione Twoje powieki, rozluźnij całe swoje ciało. I pozwól, żeby to rozluźnienie płynęło od czubka głowy po końce palców stóp. Zauważ, że kiedy pozwalasz sobie na to rozluźnienie w całym ciele, pogłębia się już przyjemny trans. Ja wiem, że możesz rozluźnić się jeszcze bardziej, bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Zatem weź głęboki wdech i wraz z wydechem wypuść wszelkie napięcia i rozluźnij się jeszcze bardziej. I pomyśl, że gdy podczas słuchania moich słów, jak wspaniale byłoby rozluźnić się jeszcze bardziej, kontynuować to rozluźnienie i jednocześnie relaksować się głębiej i głębiej. Kiedy rozluźniasz się coraz głębiej, weź kolejny wdech, skierowując go wprost do Twojego serca. Wdech, serce. Wydech, umysł. Wdech, serce. Przy każdym wdechu kieruj uwagę do swojego serca, rozluźniając się coraz głębiej, przyjemniej, skuteczniej.
I kiedy rozluźniasz się, za chwilę zacznę liczyć od dziesięciu do jednego i kiedy powiem jeden, osiągniesz dzisiejszy poziom Twojego mentalnego rozluźnienia. Ale zanim zacznę liczyć, pamiętaj, że bierzesz wszystko, co korzystne, a resztę odrzucasz. Pamiętaj również, że wszystkie dźwięki, które słyszysz na zewnątrz, wewnątrz, sprawiają, że rozluźniasz się jeszcze bardziej, głębiej. Zatem dziesięć, dziewięć razy głębiej, osiem. Zostaw za sobą wszelkie blokady, ograniczenia i wejdź siedem razy głębiej, sześć, pięć, wprost do dzisiejszego poziomu Twojego mentalnego rozluźnienia, cztery, trzy, dwa, jeden. Jesteś tam. Poczuj przyjemne rozluźnienie. Poczuj przyjemny ciężar Twojego ciała, jakby zapadałeś się w fotel, w łóżko, kanapę. Poczuj ten przyjemny ciężar, bo za chwilę, kiedy policzę od pięciu do jednego i powiem jeden, przeprowadzę Cię do Twojego przyjemnego miejsca, miejsca Twojej mocy oczyszczenia, zdrowia. I już teraz możesz wyobrażać sobie piękne miejsce z wodą. Zaczynajmy. Pięć. Przenosisz się w cudowne, bezpieczne miejsce. Cztery, trzy, dwa, jeden. Jesteś tam. I użyj teraz swojej wyobraźni, bo właśnie w tym stanie rozluźnienia możesz wyobrazić sobie wodospad przyjemny, gdzie woda spływa. Kiedy słyszysz, jak obija się o skałę i wpada do przyjemnego otoczenia w naturze. Przyglądasz się temu, podziwiasz fenomen natury, wodospad, czystą, krystaliczną wodę. Dookoła jest piękna roślinność. Popatrz na drzewa.
Zauważ tą soczystą zieleń. Być może nawet jesteś w stanie usłyszeć dźwięki ptaków. I gdy popatrzysz na niebo, zobacz jego błękit, czyste niebo. Słońce delikatnie muska twoje ciało, a ty w tej przestrzeni czujesz się zupełnie bezpiecznie. I kiedy czujesz się zupełnie bezpiecznie, bo jest to twoja przestrzeń, twojego uzdrawiania, gdzie wzbogacasz swoją moc, swój potencjał, wydobywasz swoje możliwości, usiądź tam wygodnie i przyszedł ten czas, aby poczuć jedność ze wszechświatem. Zatem skieruj ponownie uwagę do swojego serca, bo wiesz, że ma nieograniczoną moc, nieograniczoną energię, z której możesz korzystać teraz. Zatem stań się jednością w przestrzeni, czystą świadomością w przestrzeni i stań się brakiem, brakiem ciała, brakiem osoby w przestrzeni, bez czasu, bez przestrzeni. Stań się czystą świadomością w nieskończonym polu Twoich możliwości i pozwól, aby energia tej przestrzeni, Twojej przestrzeni, rozszerzyła się na nieznane. I poczuj to nieznane. Pozwól sobie na to teraz, kiedy jesteś w swoim miejscu, bezpiecznym miejscu, gdzie uruchamiasz swoją moc, swój, swój potencjał. A jeśli twój umysł wraca do tego, co znane, do starych przekonań, do twojego ciała, do twoich odczuć, do przeszłości albo do przyszłości, po prostu pozwól sobie na to, uświadamiając sobie, że jesteś w przestrzeni i obserwujesz znane, kiedy twój umysł to znane generuje. I kiedy uświadamiasz to sobie z łatwością, Możesz poddać swoją świadomość możliwościom. Zatem ponownie stań się brakiem ciała, brakiem osoby w przestrzeni, bez czasu, bez kresu, w nieskończonym polu możliwości. I z tej przestrzeni zauważ, że wszystko jest możliwe. A kiedy wszystko jest możliwe, dary tego miejsca, w którym jesteś teraz, w bezkresie, w bezczasie, w jedności ze wszystkim i z niczym, w pustce i w pełni, powoli wejdź do wody. Poczuj jej przyjemną temperaturę, taką, jaką lubisz, i pozwól, żeby zaczęła opływać twoje ciało. Jest krystalicznie czysta, doskonale widzisz dno. Widzisz, jak słońce odbija się w wodzie. Sprawia to tobie radość i ogromną przyjemność. I doskonale wiesz, że ta woda to twoje wsparcie. Doskonale wiesz, że woda spełnia niesamowite funkcje. Z jednej strony oczyszcza, a z drugiej daje życie, bo przecież nasz organizm w siedemdziesięciu procentach składa się z wody. Zatem skorzystaj z tej czystej, krystalicznie wody teraz. Poczuj, jak twoje ciało zanurza się w wodzie, jak potrafisz się na niej położyć. I być może świetnie pływasz, a być może nie potrafisz pływać. Jeśli nie potrafisz, to w tej przestrzeni wszelkich możliwości możesz wyobrazić sobie, że umiesz, że twoje ciało ze wielką swobodą porusza się w wodzie. Na pewno nie raz widziałaś, widziałeś, jak inni świetnie pływają. Możesz to odwzorować teraz. To odczucie Możesz pozwolić swojemu ciału, żeby czuło to teraz, jak pływa, jak kładzie się z wielką przyjemnością na wodzie, jak woda opływa ciało, delikatnie obmywając, kiedy zabiera wszystko, co zbędne, neutralizuje i poczuj, jak zabiera twoje trudne emocje. Poczuj, jak zabiera być może jakieś źródła choroby. Pozwól, żeby woda obmyła twoje ciało i zabrała w twojej przestrzeni nieskończonych możliwości. Kiedy twoja koncentracja rozwija się coraz głębiej i głębiej nad niebytem, nad brakiem ciała, nad brakiem czasu, kiedy jesteś w swojej przestrzeni kwantowej, przestrzeni wszelkich możliwości, jeżeli choć trochę wiesz, a skoro słuchasz mojego głosu, to na pewno wiesz, że możesz dużo więcej niż twój umysł może sobie wyobrazić. Więc pozwól sobie, żeby te możliwości płynęły prosto z twojego serca. I kiedy płyną wprost z twojego serca, a ty jesteś w jedności ze wszystkim, z naturą, z każdą istotą na tej ziemi, wiesz, że jesteś w nieograniczonym polu możliwości, to pozwól sobie na to, aby uruchomić to, co wydaje się z pozoru niemożliwe, a o czym słyszałaś, słyszałeś, że się dzieje. A skoro się dzieje i dotyczy innych osób, o których już wiesz, to może dotyczyć ciebie. A skoro zdajesz sobie sprawę, że może dotyczyć ciebie, to jeśli czujesz w sobie jakieś źródła choroby, przestrzenie, które są chorobowo zmienione, pozwól, żeby woda dotarła tam teraz, aby obmyła i zabrała to, co chorobowo zmienione. I poczuj tą uzdrawiającą moc wody. I poczuj, jak również przenika do twojego ciała przez pory skóry.
Poczuj, jak daje Ci swoje bogactwo życia, witalność, życiodajną energię, która Cię wspiera w podnoszeniu Twojej odporności. I czujesz, jak Twoje ciało wypełnia taka pewność, takie uczucie kieruje się przez Twoje serce do Twojego umysłu. Buduję w sobie odporność. Wzmacniam swój organizm. Właśnie tak. I doskonale wiesz, że jesteś energią, że to, co Cię otacza, jest energią. I jeśli pozwolisz sobie poczuć tą energię, to doskonale wiesz, że w Twoim miejscu, miejscu Twojej mocy, możesz poczuć czystą harmonię, jedność. I w tym poczuciu czystej harmonii i jedności świadomie skieruj uwagę na Twoje ciało. Pomyśl o swoim układzie odpornościowym, na ile jest wzmocniony, na ile osłabiony. I pomyśl o tym zasobie, którym jesteś teraz w Twoim miejscu mocy, gdzie przyjemnie leżysz w wodzie, która otula Twoje ciało, z której bierzesz energię. I przyjmij ten zasób dla siebie i zaobserwuj, jak przestrzeń Twojego układu odpornościowego wypełnia się zdrową, potężną, uzdrawiającą mocą. Wyobraź sobie, jak rośnie, jak się powiększa w nieskończoność.
A dodatkowo wyobraź sobie nad sobą uzdrawiającą, emanującą pięknym światłem energię w kolorze Twojego zdrowia, odporności. To światło za chwilę będzie przesuwać się w dół do Twojego ciała, po to, aby mogło dokładnie je przeskanować i odnaleźć to, co zbędne. Zatem poczuj, jak przyjemnie to światło zaczyna obniżać się w kierunku Twoich stóp, kiedy rozświetla każdy centymetr Twojego ciała, dociera do każdego zakamarka, co sprawia, że wszelkie czynniki chorobowe opuszczają Twoje ciało. Możesz poczuć ciepło lub inne wrażenia w ciele, kiedy ta uzdrawiająca moc wypełnia Ciebie, niszcząc wszelkie negatywy, które stają jej na drodze. I zauważ, jak całe Twoje ciało uzdrawia się, wzmacnia odporność, a to sprawia, że czujesz, jak Twoje ciało wypełnia się piękną i potężną wdzięcznością za to, co zostało zrobione. I jeśli masz w sobie tą wdzięczność, to wiesz, że możesz wzmocnić i uruchomić potężną miłość do samego siebie, która daje ci siłę, odwagę i tą uzdrawiającą moc. Ponieważ im bardziej kochasz siebie, tym bardziej sobie ufasz. Wzmacniasz swój organizm i dopóki będziesz utrzymywać ten stan miłości, odczujesz zdrowie, przyciągniesz obfitość, a twój układ odpornościowy staje się coraz bardziej zharmonizowany z całym twoim organizmem. Pozwól, żeby każdy centymetr twojego ciała był wypełniony milionami uzdrawiających komórek, które dodają ci siły, pewności siebie i wszechogarniający spokój.
Za chwilę, kiedy zacznę liczyć od jednego do trzech i powiem trzy, otworzysz oczy. Kiedy będę liczyć, twój umysł zintegruje się z twoim ciałem, sercem, wzmacniając wszelkie uzdrawiające sugestie i domykając niezbędne do zakończenia na ten moment procesy. Zatem jeden, wracasz do tu i teraz. Dwa, twoje ciało zaczyna poruszać się. Trzy, otwierasz oczy.